Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, w poprzednim filmie zapowiadałam, że drugą część dam dla osób wspierających. Jednak zdecydowałam, że ten temat jest bardzo ważny dla wszystkich, więc daję ten film publiczny tak zwany. A dla wspierających dałam też bardzo ciekawy temat, rola Plejadian w gatunku ludzkim. Bardzo, bardzo ciekawy przekaz od Kreona. Tam też będzie dwie części. Więc zaczynamy. Dlaczego czuję senność? Powody tego. Bardzo często odczuwałem senność po lekturze wysoce duchowej lub po kontaktach z ludźmi znajdującymi się na bardzo wysokim poziomie wibracji. Dzieje się tak dlatego, że każdy z nas znajduje się na swoim własnym poziomie wibracji, co oznacza, że znajduje się na swoim osobistym poziomie otwarcia świadomości, przebudzenia, oświęcenia i gotowości ciała na wysoką energię. A kiedy otrzymujemy taką wiedzę, którą trudno nam zaakceptować, znacznie wyższą od naszego poziomu świadomości, ponieważ mówi ona o najwyższym i porusza najbardziej tajne i święte tematy istnienia. Wówczas potrzebny jest czas, aby ją przetworzyć, uwolnić się od starych wzorców i wpuścić ją do siebie. Jeśli wysoka energia jest przekazywana za pomocą słów, ciału może być trudno przyjąć naraz tak duży przypływ wibracji. Kiedyś ja wam mówiłam, że jak zaczynałam prowadzić warsztaty i to był tylko jeden dzień, musiałam odsypiać się 2-3 dni, dopóki ciało moje nie przyzwyczaiło się do tak wysokich wibracji, w których się znajduje podczas prowadzenia warsztatów. A po jakimś czasie ja już prowadziłam sobotę, niedzielę, a w poniedziałek jechałam do Kalisza do pracy, pracowałam poniedziałek, wtorek, środę i nie było dla mojego ciała problemów, ale musiało do tych wysokich wibracji dostosować się. Wówczas, aby uniknąć przegrzania i eksplozji mózgu, uruchamia się reakcja obrony naszego organizmu, sen. A w niektórych przypadkach odłączenie się od rzeczywistości na jawie, kiedy człowiek nie słyszy rozmówcy i nie może zagłębić się w jego słowa. We wszystkim należy zachować swój umiar.
Podczas snu umysł i ciało uspokajają się szybciej, odprężają się, transformują i wszystko wraca na swoje miejsce. Bez tej reakcji ochrony informacje pochodzące z wysokiego poziomu mogą wyrządzić krzywdę, a człowiek może stracić orientację w życiu, stracić sens w życiu, a nawet zwariować i trafić do kliniki psychicznej. O tym było uprzedzano wielu lat temu. Nie wchodźcie tam, gdzie jeszcze nie jesteście gotowi. Wokół nas istnieje wielu światów, łącznie z niższym planem astralnym. Do człowieka żyjącego na niskich wibracjach może podłączyć się szeroka gama istot tego świata, aby żyć jego kosztem. Żywią się energią tych ludzi, ale nie tylko energią, ale także namiętnościami i różnorodnymi negatywnościami, cierpieniem, urazami, zazdrością, dumą, korzyścią, lękami. To ich pożywienie. Po to oni szukają takie ofiary, które w życiu też są ofiarami, tak uważają, i żywią się te istoty. Wielokrotnie podczas kosmoenergetyki niestety widzę, mówię, że niestety, bo nie są przyjemne te istoty z niskiego astralu, obrzydliwe. W tym przypadku osoba czuje się stale zmęczona, czuje się pusta, brakuje energii i siły do życia. Daje jakoś radę dociągnąć do południa i już nie ma sił, wyczerpana. Dlatego, że z tej energii korzysta nie tylko ona, a również istoty z niskiego astralu. Aby uwolnić się od tych wszystkich podłączeń, trzeba zacząć żyć na wysokich wibracjach szczęścia, radości, miłości, harmonii i akceptacji wszystkiego. Jeśli nie będzie pożywienia dla tych istot, to nie będzie do czego się podłączać. Proste. Wszystko, co ciemne, odpada od nas, kiedy zaczynamy żyć w świetle miłości, ponieważ niemożliwe jest, aby ciemność połączyła się ze świecącą boską istotą. Spali się jako słońce i bardzo, bardzo pomaga w tym kosmoenergetyka. 20 lat jestem progresorem kosmoenergetyki. Setki osób niestety, powtórzę, przychodzili z takimi problemami. Możesz również poprosić siły światła, aby napełnili cię swoją wysoką energią i uwolnili od wszystkich astralnych przywiązań. Niech to wezwanie będzie szczere i czyste, pełne miłości i wdzięczności za wszystko. Bardzo ważne jest, aby skorzystać z tej pomocy i naprawdę zacząć się zmieniać, ponieważ poprzednie życie w negatywności i pasjach z czasem wszystko się cofnie. Bardzo potrzebne są zmiany wewnętrzne.
Powrót do światła. Są ludzie, którzy przybyli na Ziemię, aby pomagać ludzkości, wykonując bardzo ważną i potrzebną pracę. Wcześniej zawarli kontrakt ze swoją gwiezdną rodziną lub z jakąś grupą istot światła w sprawie wspólnej pracy. Ci ludzie muszą spędzać dużo czasu na spanie. Potrafią wcześniej położyć się spać i późno wstać. Potrafią przespać pół dnia. Często są to młode dziewczyny i chłopcy, którzy powinni być pełni energii, a czują się sennie. Dzieje się tak dlatego, że podczas snu wykonują tą pracę, pracują w swoich innych subtelnych ciałach. Wielu z nich nie pamięta później niczego, ale wszystko, co robili, często znajduje odzwierciedlenie w ich snach, które tak naprawdę nie są zmyślone, lecz ich prawdziwą rzeczywistością. Pamiętacie, nieraz mówiłam, że uzdrawiam nieznane mi osoby w snach. Przy czym to nie one mi się śnią, tylko ja przychodzę do nich w snach i uzdrawiam lub pomagam rozwiązać jakieś sytuacje. Jak się o tym dowiaduję, ludzie do mnie po prostu dzwonią. Zazwyczaj dzwonią i o tym mówię, rzadziej piszę, wolę o tym powiedzieć osobiście. A ja oczywiście żartuję, że i w nocy mam pracować zamiast oddychać. Także tak to się dzieje. I jeszcze jeden powód, kiedy możecie czuć się sennymi, to wtedy, kiedy spożywacie nieodpowiednie jedzenie dla siebie. Organizmowi trudno jest zaakceptować ten produkt, ponieważ nie dostarcza on od razu energii, ale wymaga najpierw przetworzenia produktów i wykorzystania na niego twojej energii. To jest podstawa po to, żeby mieć więcej energii. Musisz po prostu czuć się sobą i ufać sobie. Wtedy twoje ciało zawsze powie ci, czego potrzebujesz. Nie patrzcie na modne diety, które co chwilę się pojawiają. Zauważcie, spadło na całym świecie spożycie mięsa. Pojawiła się dieta keto, gdzie nie można warzywa, gdzie nie można owoce, a trzeba jeść mięso, bo ono jest bardzo zdrowe. No, pomijając to, że od mięsa zostało tylko słowo. I moi drodzy, podkreślam, ja nie jestem przeciwniczką tego, żeby jedliście mięso. Smakuje wam? Jedzcie na zdrowie. Tylko zauważcie, jak po mięsie czujecie się ciężko. Chcesz położyć się i odpocząć, czego nie ma po spożyciu warzyw i owoców. Jesz i jesteś zawsze lekki. Więc po prostu słuchajcie siebie i na tym wyjdziecie najlepiej. Z wami była Irina.